W wiosce koło dżungli, w pewnej małej dziurce znajduje się mały domek, a w nim mieszkam ja, czyli Ocelot. I miałem się tu bardzo dobrze. Mam naprawdę fajne rzeczy w mojej skrzynce. Mam super rodzinkę ocelotów, którzy tutaj też sobie żyją. Ale jest jedna... O kurczę, dziwna sprawa. Mianowicie w wiosce dzisiaj, tak, w tej wiosce, która znajduje się obok mnie, pojawił się bardzo dziwny zielony domek. Nie mam bladego pojęcia, o co chodzi. Jakby do tej pory mieszkali tu sami osadnicy, ale wydaje mi się, że tam, w tym domku, może być ktoś inny, bo nie co za przybysz. Jakby od dawna nikt się tutaj nie chciał przeprowadzić. Nie do końca czemu, bo to jest naprawdę dobra okolica. No ale cóż, muszę chyba sprawdzić, czy tam ktoś będzie w środku. A, i jeszcze jedna sprawa. Jeżeli oglądasz ten filmik na YouTubie, a to jest bardzo możliwe, to weź zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu Ocelot, ale napisz od tyłu. To nie będzie proste. A może będzie, nie wiem, <laughs> spróbuj. Przypnij serduszko. Ale dobra, wejdę tam może do tego domku obok. O, co to jest? Jakaś lama? O kurcze! O kurcze, to jest... Co to jest?
O,
Cześć! Jesteś tu nowy? Co jest grane? Czemu syczysz? Czemu syczysz? Hej!
nie, słuchaj, słuchaj.
Ziomuś! Nie sycz. Hej, dobra, czekaj, pogadajmy sobie.
Nie, nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź, nie.
Jak nie podchodź, ale... Czekaj, chcę się przywitać, czekaj, chcę ci podać moją łapkę, czekaj, ale...
Nie, nie podchodź, nie, nie.
O co ci chodzi? Czemu tak syczysz? Czekaj! Hej! Stój! Stój! Czekaj! Jakby chcę z tobą tylko pogadać, bo ja tutaj mieszkam w okolicy, jesteśmy sąsiadami. Hej! Gdzie on polazł? Co jest grane? Czy on zniknął? Czemu ten gość jest cały zielony i wygląda jak bardzo dziwny ogórek? Ciekawe, czy jest smaczny. Może zrobię go... O, wiem. Przerobię go na mizerię. Hej! Mizeria! Kurczę. Uciekł. A najgorsze, że się już powoli ściemnia. No, super. Dobra. To było bardzo dziwne. Może pomyślał sobie, że mam jakieś złe intencje, a ja naprawdę nie mam złych intencji. W sensie, wy to wiecie, ja to wiem, ale w sumie on może się nie spodziewał, że ktoś tutaj mieszka i to ktoś, kto gada, przeprowadził się do wioski. Ci osadnicy niezbyt są rozmowni. Okej. Dobra, zobaczcie, co on ma w środku domku. A, to bardzo poszalał. <laughs> Ma dosłownie tylko łóżko, ale... O kurczę, jakie to jest wygodne łóżko. Nie wiem, czy nie będę chciał tutaj się zdrzemnąć. Skoro jest już noc, no do domu mam... No, nie jest kawałeczek, ale dobra, chwila, chwila. Okej, to nie są jego lamy chyba. W sensie są przypięte, ale do tego niewidzialnego osadnika. No, o! Cześć, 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 słuchaj, bo...
Co ty robisz?
Nie, co robię?
Nic, widziałem, jak wchodziłeś do mojego domu.
Jestem... No, byłem u ciebie w domku, chciałem zobaczyć, myślałem, że może w środku jesteś, ale... Mieszkasz tu sam? Kim ty jesteś?
Ja jestem Creeper, Jesteś kotem.
Tak.
I idź stąd, bo cię wysadzę.
Tak, jestem ocelotem, jestem kotem. Dokładnie tak. Cześć, co? Wysadzisz? Czemu miałbyś wysadzić mnie? Nie, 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 stój! Chwila.
Zrobię BUM!
Nie, ale czemu chcesz robić boom? Jakby, jaki jest twój problem? Jesteś wielki, zielony i wyglądasz jak ogórek. I do tego mówisz, że wybuchasz? Jak ja ci mówię? Creeper?
Creeper!
Creeper.
Creeper!
Creeper, okej. To panie Creeper, pan nie musi wybuchać, pan może jakby...
Creeper!
Możemy się dogadać się.
Dzięki, ale nie pytałem się ciebie o zdanie.
Okej, dobra, bo ty wybuchasz?
Ej,
Dobra.
ja wybuchnę to wszystko razem z twoim domkiem.
Dobra, to ja przyjdę rano może, panie Creeper.
Nie przychodź!
Przyjdę. Dobra, to jest dziwne. O kurczę, co on zrobił? Czemu wy tu wszyscy jesteście? Co jest grane? Ten Creeper zamknął wszystkich osadników obok mojej farmy grzybków. Dobra, to robi się dziwne. Muszę stąd jakoś się wydostać z tej bardzo dziwnej dziury. Nie wiem, czy jest sens teraz ich uwalniać, jak on z powrotem ich zamknie tam, w tym dole dziwnym. Dobra, tutaj są moje grzybki, tak, nie wspominałem, ale hobbystycznie zajmuję się hodowlą grzybków i mam tutaj swoją własną plantację, ale dobra, chodźmy może do domu i pójdę spać, bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł tak chodzić sobie po nocy, zwłaszcza, że ta dżungla, no jakby tak, mieszkam tutaj, jest fajnie, ale nie powiem, że jest tu bardzo bezpiecznie. Zazwyczaj śpię w wiosce, ale no tamtemu creeperowi to chyba trochę by przeszkadzało, a no nie chcę, nie chcę mieć spiny z tym gościem. W sensie wydaje się dziwny, tak, ale chciałbym jakoś móc żyć w zgodzie po sąsiedzku, więc dzisiaj wyjątkowo zasnę sobie w moim domku, nie lubię tego robić, ale okej. I no, mam nadzieję, że rano się uda jakoś dogadać. Dobra. Zbieram to łóżko, ono jest już mi kompletnie niepotrzebne. Następną noc spędzę sobie w wiosce tak jak lubię. I po prostu, czy mam coś takiego, co by... O, wiem! Wezmę może jakieś diamenty i miksturkę na niewidzialność. Okej, dam mu diamenty. Może to jest dobry pomysł, ale o, na miksturce niewidzialności... O kurczę, czemu ona nie zadziałała? To jest bardzo dziwne. O nie, to chyba była już stara. Po prostu starą miksturkę miałem w ekwipunku, w moim magazynie i ona już nie działa. No dobra. Tak muszę więc być bardzo cicho i zobaczę, co ten creeper wyprawia, jeżeli w ogóle jest w tym domku. Okej, jest. Jest w domku. Chyba patrzy. Co jest grane? O, chyba śpi. Śpi na stojąco. Ale jazda, ciekawe po co mu to łóżko. Chwila, podsadzę się. Co on robi? No, bez kitu śpi, ej! Cio, osadnik. Co on mówi?
TNT.
Czy on śni o... On o czymś śni. O czym on śni? On ma...
Prochy, prochy.
Prochy? On śni o prochach. On śni o prochach i TNT. Okej, on śni o prochu. Okej. Rozumiem, to wszystko ma sens. Dobra, dobra, dobra. Żadne diamenty, nie, nie, nie. Mam super pomysł. On coś gadał o wybuchach. Ewidentnie gość jest wybuchowy, lubi widocznie się bawić w jakieś eksplozje. Jakby nie mi oceniać, może to jest trochę dziwne hobby. Ja osobiście nie jestem za taką destrukcją i niszczeniem wszystkiego, ale no jeśli to jest jego rzecz, to może to jest sposób, żebym trafił do niego i jakoś przemówił mu do rozumu, że hej, możemy sobie żyć po sąsiedzku i może być naprawdę fajnie. Dobra, więc mam plan i ten plan musi wypalić. Wezmę sobie cały proch strzelniczy, jaki mam przy sobie, okej. I wezmę może trochę tych przedmiotów <laughs> i zrobię mu małą niespodziankę. Nawet nie taką małą. Dobra, wezmę więcej diamentów i jeszcze może trochę cobblestone'a. W sumie wezmę wszystko. Wezmę wszystko, co mi będzie potrzebne, czyli te wszystkie rzeczy i zrobię mu taką niespodziankę, że po prostu od tego dnia, czyli od dzisiaj będziemy najlepszymi przyjaciółmi. On będzie przeszczęśliwy, jak to zobaczy, co ja mu zbuduję. Słuchajcie, zrobię mu szlak. Szlak z prochu strzelniczego. Skoro to jest rzecz, o której on śni, to pewnie to jest rzecz, którą by bardzo chciał mieć. Więc zrobię mu szlaczek z prochu strzelniczego, który będzie prowadzić do miejsca, które wytłumaczy mu, że taki ocelot jak ja to jest przyjaciel, o jakim mógłby marzyć. Więc chwila, jak mógłbym to mu zaprezentować? Zrobię pokój, w którym każda ze ścian będzie wyglądała tak jak ja! To brzmi jak dobry pomysł. Jak znajdzie się w tym pokoju, otoczony przez moją twarz ocelota, to zrozumie, że jesteśmy super ziomeczki. Czy to ma sens? Mam nadzieję, że tak. Dobra, jak wygląda moja twarz <laughs> w ten sposób? Okej. Chyba to nie będzie ciężkie do zrekonstruowania, zwłaszcza że mam w sumie dosyć dużo kolorowych bloczków właśnie w tym stylu, jaki potrzebuję. Więc może zacznę od takiej podstawy. A, i wszystko będę musiał obudować cobblestone'em, tak żeby on miał niespodziankę aż do ostatniego momentu. Więc okej, to może być coś takiego, mi się wydaje. Chwila, chwila. Coś tak. Aha, bardzo dobrze. Teraz po bokach muszę zrobić taki pasek. I może na środku moim nosem będzie taka ziemia. To wygląda trochę dziwnie, ale myślę, że wypali. Aha, czas na oczy i oczy będą oczywiście z zielonej wełny, no bo mam piękne zielone oczy, głębokie. Tak, tak. Pyk i pyk. I na górze bym zrobił coś w tym właśnie stylu. Okej, czy to wygląda jak ocelot?
Totalnie wygląda jak ocelot. W sensie, czy to... No teoretycznie można by to zrobić trochę lepiej, ale wydaje mi się, że i tak nie jest źle. Teraz tylko kwestia zrobić to kilka razy. Jak już zrobiłem taką twarz raz, to myślę, że kolejne nie będą trudne. Pyk, pyk, tyk, tyk, tyk. I chyba to zaczyna nawet wyglądać dosyć intrygująco. I skoro on będzie tak zachwycony tym moim pomysłem, to myślę, że będzie świetną propozycją z mojej strony, żebyśmy na przykład sobie poszli razem na ryby dzisiaj. O, to by było fajne. Dawno takiej rybki nie jadłem. No, a jako ocelot bardzo lubię rybki. No, chyba tego nie muszę mówić dwa razy, prawda? Okej, więc w sumie to jest już, wygląda na to skończone. No, ale wydaje mi się również, że cała siła w tym moim pomyśle, genialnym pomyśle oczywiście, tkwi w tym, że to będzie niespodzianka i on do ostatniej chwili nie będzie właściwie do końca wiedzieć, w co się pakuje. Więc jak mówię, wszystko muszę obudować cobblestone'em, tak żeby z zewnątrz nie było wiadomo, o co właściwie tutaj chodzi. Okej, wygląda to naprawdę dobrze. Z góry jednak muszę również to chyba troszeczkę zasłonić, tak nadal, żeby to nie było takie oczywiste, o co właściwie chodzi. Ups, skończył mi się cobblestone. Dobra, zakończę budowlę wełną. To <laughs> wygląda tragicznie, ja wiem, ale jakby nie o to tutaj chodzi. Tu chodzi o ten element niespodzianki, a jakby to, że to jest wełna, a nie cobblestone, to wcale nic nie psuje, więc proszę tutaj nie hejtować. Na środku będzie dziurka, bardzo dobrze. A tutaj będę musiał zrobić również taką małą tabliczkę, która zachęci mojego nowego przyjaciela Creepera do zejścia na dół. Okej, i na dole będzie, tu będzie, okej, taka strzałeczka i będzie napis wejście. Okej, więc jest wejście, zniszczę może to, żeby nie było tutaj żadnych craftingów. I plan mój myślę, że jest perfekcyjny. Teraz tylko kwestia zrobić taki szlaczek z prochu, po którym będzie chciał on oczywiście wejść. No bo come on, bardzo creepery lubią proch strzelniczy, a przynajmniej ten. Tak to brzmiało po tym, co gadał przez sen. No, mam nadzieję, że to nie był jego koszmar, bo jeżeli to był koszmar i on się tak naprawdę boi prochu strzelniczego, to wpadłem w niezłe bagno. I mam nadzieję, że tak nie jest, bo chyba byśmy się już nigdy nie polubili po czymś takim. Więc tak, mój plan wygląda tak. Teraz ja może spróbuję go jakoś obudzić dziwnie. Tutaj może... O, wiem, więc zrobię.
Co się dzieje? Co jest? Co? Hej!
Znalazł proch.
Ci villager! Ci, wypadł z mojego domu!
O.
Ojej, ja się nie wyspałem. Ojej, ojej, co to?
Niedobrze, nie wyspał się. O, jest proch, ma proch, dobrze.
Prochy.
Super. O. Tak, dobrze.
Prochy, prochy.
Idź dalej, idź dalej. Idź dalej, tak.
Uuu, więcej prochu.
Dobrze.
O, o, prochy.
Dobra. Wygląda na to, że złapał pułapkę i zaraz będę tam musiał być w środku i dam mu po prostu masę diamentów.
Ile prochu.
Ja wskoczę po prostu za nim. To jest dobry plan. Wskoczę za nim z diamentami, obsypę diamentami, będzie przeszczęśliwy.
Prochy, prochy.
Okej. Czy on idzie? O, idzie. Tak, wchodź do środka, wchodź do środka. Wchodź do środka. No. O.
O nie!
Niespodzianka! To ja, panie Creeperze, cześć, to ja, Ocelot. Trzymaj masę diamentów. Mam dla ciebie super prezent, jak widzisz, nie masz czego się bać.
O nie, wysadzę to!
Czy to jest TNT?
Wysadzę to! Wysadzę to!
Nie, nie wysadzaj tego, chwila, chwila, nie wysadzaj tego. Czemu chcesz to Nie, ej, panie Creeperze! Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, panie Creeperze, wybuchło, au! Zabił mnie! Moje diamenty! A, co się dzieje? Co się odwala? O nie, czy on to naprawdę wysadza? Gdzie jest ta baza? Gdzie jest domek, który dla niego zbudowałem? Co, czekaj, czekaj. O nie, on był tutaj! Tutaj był domek! Gdzie się podział ten creeper? Nie, tam był ten domek! Co jest grane? Czemu on robi takie wybuchy? Creeperze! Ty chamie! Co ty zrobiłeś?
Co?
Co ty najlepszego zrobiłeś?
Słuchaj, ty uwięziłeś mnie.
Nie, nie, to była niespodzianka, chciałem ci pokazać, że nie musisz mnie bać, że zobaczysz...
Uwięziłeś mnie. Przecież wszędzie te zaprochniałe koty.
Ale diamenty, diamenty przecież ci dałem!
Nie interesują mnie diamenty.
Jak to cię nie interesują diamenty? O mój Boże, jesteś okropny! Czemu tak robisz?
Teraz przyszedł czas na cały świat!
Nie, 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 gdzie ty jesteś? Jak to na cały świat? Czemu ty? Czemu? Nie, ty wszystko wysadzić chcesz! Creeperze, ale nie chcesz się jakoś dogadać ze mną? Nie, czekaj! Nie wysadzaj! Nie wysadzaj tej wioski! Ci ludzie tutaj! O nie, ten creeper, słuchajcie, zwariował! Nie byłem tego świadomy, że to może być taki wariat, że będzie wszystko chciał wysadzić. O nie, muszę się schować, muszę się schować. O nie, tutaj są wszyscy osadnicy, biedni osadnicy, on ich zabudował. O nie! Nie, stój! Nie rozwalaj tego!
To twój czas
Nie dotykaj! Nie, moja farma grzybków! Nie rób jej krzywdy!
Farma czego? Farma...
Niczego.
Czekaj, czy ty powiedziałeś o farmie grzybów?
No tak, mam tu farmę grzybów, no, panie Creeper, to jest moje hobby.
Czekaj, ty masz farmę grzybów?
No mam tu farmę grzybów, panie Creeper, ale co to zmienia? Nie rozsadzaj jej, proszę, panie Creeperze!
Farma grzybów?
No tak, to jest farma grzybów.
Już jasny muchomor!
No tak, to są muchomorki, hoduję tu muchomorki. Czekaj, czekaj, czy ty też lubisz grzyby?
Tak się składa.
O mój Boże, też jesteś grzybiarzem?
Tak.
Nie wiedziałem, że creepery też lubią grzyby.
Najbardziej lubię te
To słuchaj, panie Creeperze, to możemy się podzielić. Ja mogę dać trochę tych muchomorów, a pan w zamian nie będzie takim spinaczem i nie będzie wysadzać może wszystkiego dookoła.
Grzyb zawsze jest na propsie.
Tak, jest zawsze na propsie. Cieszę się, że nareszcie ktoś mnie rozumie. Wszyscy w dżungli zawsze hejtowali to, że tutaj hoduję te grzybki. Ci villagerowie też mieli z tym problem, a...
Mnie też hejtowali za to, że jem grzyby.
O mój Boże, czyli jednak coś nas łączy. To może tak, panie Creeperze, zapraszam do mnie na grzybową.
Na grzyb, o nie.
Tak jest! Idziemy do mnie do domu, ja pokażę, jak ja mieszkam.
Ale to będzie mocne.
A, tylko to TNT, a to możemy już rano, to może już rano zbierzemy.
To będzie mocne.
To proszę za mną, tutaj jest moja skromna chatka, jakby nie jest może właśnie jakoś bardzo wypasiona, ale staram się jak mogę. No bieda trochę jest.
Próba.
Wiedziałem, że creepery to też grzybiarze, naprawdę fajnie.
Nie wszyscy, tylko ja.
Tylko ty, o mój Boże, to fajnie się złożyło, więc spoko, że jesteśmy sąsiadami, naprawdę. W moich piecykach powinna być jakaś ciepła, o proszę, jest grzybowa i wydaje mi się, że jesteśmy, myślę, powinniśmy ją sobie zjeść w ramach rozpoczęcia pewnej przyjaźni.
Dobrze. Na lepszy wieczór.
Na lepszy wieczór i za naszą piękną okolicę.
Na lepszy wieczór, bon voyage. Co?
No, jesteśmy sąsiadami, tak?
No co?
Za sąsiedztwo!
Za grzybarz!
I w ten sposób zaprzyjaźniłem się z Creeperem. Tak, przyjaźń Ocelota i Creepera jest możliwa. Tylko, jak widać, trzeba znaleźć coś, co nas po prostu połączyło. I cóż, to był koniec tej historii. Mam nadzieję, że ci spodobała. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj ten kanał i napisz w komentarzu Ocelot, jeśli tego nadal nie zrobiłeś. Tylko że od tyłu. Albo napisz Ocelot i Creeper. O, to wtedy będę wiedzieć, że oglądałeś do samego końca. Cześć!